Zgodnie z regułą słuszną zróbcie sobie pauzę na przeczytanie treści. To jest zadanie z fizyki, więc zrobimy je korzystając z fizyki. A fizyka to jest taka, że jeśli coś napala w kółko, to istnieje jakaś siła, która ma kierunek radialny i zwrócony do środka. Se to namaluję. Pomocnicze kreski. Pewnie nie wszystkie będą potrzebne, ale niech to są na obrazku. Te kreski wyznaczają kierunek radialny. Narysuję sobie siły dośrodkowe. To znaczy, nie ma czegoś takiego jak siła dośrodkowa, nie? Narysuję wektory sił, które mają kierunek radialny i zwrot do środka okręgu. Na razie nie będę się zastanawiał, jakie to są siły. Po prostu są tu jakieś siły, które zakrzywiają tor ruchu tego ciała. Siła i na kopiuj wklej. Siła. Nazwę tę siłę. To jest siła oddziaływania elektrycznego, siła elektryczna. Oznaczę ją F E. To z kolei jest siła Lorentza, siła działająca na cząstkę naładowaną poruszającą się w polu magnetycznym F L albo F M, siła magnetyczna, jak kto woli. I to właściwie tyle, jeśli chodzi o fizykę w tym zadaniu. Coś tam jeździ w kółko, więc musi się pojawić jakaś siła, która ma kierunek radialny i zwrot do środka. Można sobie ją nazywać dośrodkową, ale to nic nie znaczy. Nie ma oddziaływania dośrodkowego, więc trudno mówić o takiej sile. Jakaś rzeczywista siła musi robić za tak zwaną siłę dośrodkową. W tym przypadku to będzie oddziaływanie elektryczne, plus przyciąga się z minusem. Tu musi być minus. A tutaj to będzie oddziaływanie z polem magnetycznym. I tu po środku nic nie ma. Tutaj każą mi w punkcie X i Y narysować wektory odpowiednio E i B. Mogę tak zrobić. Wektor E, wektor natężenia pola elektrycznego, musi być zwrócony o tak. Dzięki temu siła też będzie miała kierunek radialny i zwrot do środka. Napiszę tą strzałeczkę tutaj, żeby nikt się nie przyczepił, chociaż wiadomo, że chodzi o wektor, bo podpisuję strzałkę. Przypomnę wzór, z którego to wynika. Siła elektryczna kulombowska to Q E. Jeśli ładunek jest dodatni, a jest, to te wektory mają ten sam zwrot i kierunek, niekoniecznie tą samą wartość. Ładunek to niekoniecznie jeden kulomb. Narysowanie B jest trochę trudniejsze. Muszę spojrzeć na wzór, na siłę magnetyczną. To jest Q, V wektor i B wektor. Korzystam z reguły lewej dłoni. Ustawiam lewą dłoń tak, żeby tym wektorem ją przebić od wewnątrz do zewnątrz. To jest trudne, bo nie znam tego wektora.
Cztery palce mają pokazywać V, to dam radę zrobić. I kciuk musi pokazywać ten kierunek. I w takim razie dochodzę do wniosku, że B jest zwrócone do mnie. Rysuję tutaj takie kółeczko z kropką i podpisuję to B wektor. Tu ta strzałka nie zaszkodzi, no bo nie wiadomo, co ten symbol znaczy. Mi to wygląda jak... Idźmy dalej. siedem dwa. To nie jest wcale takie oczywiste tutaj. Trzeba zrobić sobie jakieś rachunki, coś tam popisać, żeby móc wybrać właściwą odpowiedź. W tym pierwszym przypadku widzę, że rolę siły dośrodkowej pełni siła elektryczna. Zapisowywuję to. Siła dośrodkowa to masa razy przyspieszenie dośrodkowe. Przyspieszenie dośrodkowe przy tych danych szukanych korzystnie będzie wyrazić jako v kwadrat przez r. Przepisuję teraz tablicę, nic nie robię właściwie. Siła elektryczna to z definicji przepisanej z tablic K, ładunek centralny, ładunek, który lata wokół, czyli to jest duże Q, to jest małe q przez r kwadrat. R po troszku się skraca. Dowiadujemy się, że v kwadrat to K Q Q przez R M. To można zapisać inaczej jako K Q Q przez M razy jeden przez R. No i teraz pierwiastkuję obustronnie. V to pierwiastek z tego razy pierwiastek z jeden przez R. Patrzę sobie, patrzę i widzę, że to tutaj to jest zbitka stałych. Więc mogę zapisać, że V to jest jakaś tam stała, nieważne jaka, to zależy od konkretnych danych, których tu nie mamy, razy jeden przez R. Teraz mogę przejść od równości do proporcjonalności, czyli pamiętną stałą. Zapiszę, że V jest proporcjonalne do pierwiastek z jeden przez R. Tak wychodzi z fizyki, sprawdzam, czy jakoś odpowiedź pasuje. I wydaje się, że odpowiedź B jest ok. Trochę zagrody nie zaszkodzi. Teraz to drugie, pole magnetyczne. Patrzę na moją fizykę i widzę, że rolę siły dośrodkowej pełni siła Lorentza, zapisuję to. To jest nudne, schematyczne. A to w sumie fajnie, bo będzie łatwo rozwiązywać takie zadania na maturze, nie? Siłę dośrodkową rozpiszę tak samo, bo to te same dane szukane mniej więcej.
To będzie Q V B. No i sinus kąta między wektorem V i B. Ale to jest dziewięćdziesiąt stopni, więc sinus da jedynkę, w ogóle tego nie piszę. Nie zawracam sobie tym b. Głowy, głowy, nie zawracam sobie głowy. V się tak po troszku skróci i go nie będzie. Trochę będzie. Wzór na V to Q B R nad M. Tak mnie tu wyszło i to da się zapisać inaczej. To jest Q, tylko takie brzydkie. To jest zbitka stałych. Czyli właściwie można by zrobić coś takiego. Czyli w zasadzie można przejść od równości do proporcjonalności, pisząc, że V jest proporcjonalne do R. No i wobec tego przyjdzie mi wybrać odpowiedź G? Jak to G, kurwa? Aha. <laughs> No dobra, G. No trochę mnie to G wybiło z rytmu, bo cztery odpowiedzi widzę. Oczekuję A, B, C, D, a tutaj G. Jak punkt G. Hmm, punkt G. siedem trzy. Nie wiem, czy wiecie, ale od pierwszego maja biegacie trzy kilometry dziennie. Codziennie. Z wyjątkiem ostatniego maja. Wtedy chcecie przebiec cztery kilometry. Taki zabieg pozwoli wyjąć z atmosfery dziesięć ton dwutlenku węgla na zawsze. dziesięć ton to tyle, ile emituje Polak w ciągu roku. To też tyle, ile emituje elektrownia Bełchatów w ciągu siedmiu sekund. Innymi słowy, dziesięć ton to tyle, co nic. Po co w takim razie angażować się w taką akcję, zapytacie. Na przykład po to, żeby obudzić czujność w ludziach, w których została ona uśpiona przez tak zwany w Polsce system edukacji. Ale chodzi też oczywiście o promocję tego rozwiązania, bo zarabiać to póki co nie zarabia, a jest mega ważne. Więc szansa na dotarcie do nowych ludzi, z których ktoś może zechce mieć coś swojego pod Islandią, jest bezcenna. Zaraz powiem, dlaczego uważam, że to jest bardzo ważne, a najpierw wytłumaczę, co Climeworks robi. Oni próbują ogarnąć technologię, która wychwytuje dwutlenek węgla bezpośrednio z atmosfery i wiąże go w skałach gdzieś tam pod ziemią. I on pozostanie tam związany z naszej perspektywy, czyli z perspektywy istot, które w skali geologicznej są tutaj tylko na chwilę, na zawsze. Czyli jest bardzo dobrze, ale też bardzo drogo. Żeby nie powiedzieć absurdalnie drogo. I hajs od wspierających, takich jak ja, czy może ewentualnie wy, jest bardzo istotny, bo na pieniądze od korporacji nie ma co liczyć. Korporacje w ramach greenwashingu i dążenia do net zero potrafią na przykład zapłacić za niewycinanie lasu, który i tak nigdy nie miał być wycięty. A takie coś to nawet nie jest wyciąganie dwutlenku węgla z atmosfery, to jest zapobieganie hipotetycznym emisjom.
Fikcyjnym, kurwa mać, emisjom. A teraz o tym, dlaczego ta technologia jest istotna. Bo w pewnym momencie miłościwie nam panujący zorientują się, że obudzili się z ręką w nocniku. I wtedy Climeworks i tym podobne firmy mogą okazać się ostatnią deską ratunku. Bardzo, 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 bardzo drogą deską ratunku, ale kto by się tym przejmował, zapłacą podatnicy. Taką deską się nie okażą, jeśli nie rozwiną, nie dopracują swoich technologii, a hajs na to możemy dać my, bezinteresownie. Ja od kilku lat wspieram Climeworks. Wy też możecie. A z moim referalem będzie dziesięć procent taniej. Jeśli jednak na dźwięk słowa bezinteresownie dostajecie palpitacji serca i robicie się sini na twarzy, to można to obejść. Rzućcie ten hajs nie na Climeworks, a na moje konto na Patronite. W zamian dostaniecie dostęp do kilkuset niepublicznych filmów, dostęp do kursu przygotowującego do matury dla patronów i inne atrakcje. Głównie nudesy, wiadomo. I tak jeszcze na koniec, nie zrozumcie mnie źle. Nie uważam, że to jest super, uważam, że to jest chujowe. Najlepiej byłoby w ogóle nic nie emitować. Ale co się stało, to się nie odstanie. Trzeba będzie syf wyciągnąć z atmosfery, a im bardziej dopracowana technologia, tym taniej będzie można to zrobić. siedem trzy. Najłatwiejsza część zadania jest za trzy punkty, bo wiadomo, w C K E jest taka maszyna losująca, zakręca się nią, tam jakąś wajchą się rusza i ona wyświetla, ile trzeba dać punktów za dane zadanie. Losowo. Płotek. Żeby wam się lepiej patrzyło, będę próbował się zmieścić z tym na jednym ekranie. Może się uda. Jeśli macie kciuki, trzymajcie je. Jeśli coś jeździ po okręgu, to istnieje siła dośrodkowa. W zasadzie zapiszę jeszcze raz to, czyli to. Bo czemu nie? Kopiuj wklej. Nie ma czasu na pierdoły. Pomnożę obustronnie razy R, bo gdyż wiadomo, że w kresce ułamkowej mieszka diabeł, a my zła nie chcemy. Katolicki kraj Polska. Samo dobro. Q, B, R. Z podstawówki przypominam sobie wzór na V. Droga przez czas. Siódma klasa. Dobra, piszę dalej M i teraz zamiast V wpiszę wzór z podstawówki z siódmej klasy. Szybkość to jest droga przez czas. Ale odniosę się do pełnego okrążenia, bo no, pełne okrążenie jest niejako wyróżnione, jest pełne. Nie jest to zero przecinek siedem okrążenia, ani nieważne. <laughs> Jezus Maria. W każdym razie droga, czyli dwa pi r przez czas jednego okrążenia, czyli okres.
O Jezus Maria, R się skraca. Chwała Ci Boże w niebie. Po skomplikowanych przekształceniach tego wzoru dochodzimy do wniosku, że okres to dwa pi m przez Q B. Wybaczcie, że nie włączyłem ładnej czcionki i pisałem czymś takim, ale <laughs> nagrywam po pijaku, zapomniałem. Chujowo to wygląda. Co zrobić? Nagrałem to zadanie, bo mi się podoba. Tutaj pracownicy C K nie dali rady niczego spieprzyć. I zadanie jest dobre jako wstęp do cyklotronów. Bo z tego wzoru wynika, że okres obiegu cząstki po okręgu w polu magnetycznym nie zależy od promienia tego okręgu, ani od prędkości cząstki, czyli gdyby w jakiś sposób dać radę zwiększać szybkość cząstki, czyli zrobić akcelerator, przyspieszacz po polsku, to okres obiegu pozostanie taki sam. Czary. Cząstka jeździ coraz szybciej, a okres obiegu jest stały. Ale to nie są czary, bo jeśli cząstka jeździ coraz szybciej, to promień okręgu, po którym jeździ, rośnie. I wzrost promienia okręgu i wzrost szybkości mają się do siebie tak, że okres, czas jednego okrążenia pozostaje stały. Dlatego tak łatwo zbudować cyklotron. Ja mam ze cztery w piwnicy, więc naprawdę nie jest trudno.